Moja własna matka stała w sali sądowej i patrząc sędziemu prosto w oczy, kłamała na mój temat. Mój ojciec potakiwał w milczeniu. Mój brat siedział obok, z satysfakcją wymalowaną na twarzy, jakby wreszcie wygrał coś, o co rywalizował przez całe życie. Próbowali doprowadzić mnie do bankructwa. Nie chodziło o to, bym miała kłopoty, nie o to, bym ledwo wiązała koniec z końcem. Chcieli mnie zniszczyć. Dobierali się do firmy, którą zbudowałam od zera.
Firmy, o której istnieniu nie mieli pojęcia jeszcze 2 tygodnie przed złożeniem pozwu. Prawnik, którego wynajęli, był z najwyższej półki.
Widać to było po tym, jak się poruszał, jak mówił, jak zachowywał się, jakby wynik rozprawy był już z góry przesądzony. Moja mecenas siedziała obok, niepokojąco spokojna, podczas gdy adwokat mojej rodziny przedstawiał mnie jako osobę lekkomyślną, niestabilną, kogoś, kto jest im winien prawie 8 milionów złotych. 8 milionów, których nigdy nie pożyczyłam, na podstawie umów, których nigdy nie podpisałam, za dług, który nigdy nie istniał. Wtedy sędzia podniósł wzrok z nad papierów i powiedział coś, od czego mój brat zbladł jak ściana.
Czytałem o tej firmie w zeszłym tygodniu w pewnym magazynie branżowym.
I wtedy wszystko się zmieniło. Ale cofnijmy się o krok, bo bez kontekstu nic z tego nie ma sensu.
A szczerze mówiąc, nawet z kontekstem trudno uwierzyć, że własna rodzina mogłaby zrobić coś takiego.
Nie pochodzę z rozbitej rodziny. To właśnie ten fragment zawsze wprowadza ludzi w zakłopotanie, kiedy opowiadam tę historię. Z zewnątrz moja rodzina wyglądała na idealną. Ten typ rodziny, o której sąsiedzi mówią, oni to mają wszystko poukładane. Mój ojciec prowadził świetnie prosperującą firmę doradztwa finansowego w Warszawie. Był człowiekiem struktury, dziedzictwa, robienia rzeczy tak, jak zawsze były robione. Moja matka była mistrzynią pozorów. Idealne niedzielne obiady, idealne uśmiechy i idealne wyczucie czasu, kiedy należy się rozpłakać, żeby dostać to, czego chciała.
No i był Tomasz, mój starszy brat. Złote dziecko.
Dziedzic wszystkiego, co zbudował ojciec. Wszyscy zakładali, że bez wahania wejdzie w ten świat. I szczerze mówiąc, Tomek też nigdy tego nie kwestionował. Uwielbiał być tym ulubionym.
A ja byłam tą drugą.
Nie buntowniczką. Nie trzaskałam drzwiami, krzycząc, że nikt mnie nie rozumie. Ja po prostu nie pasowałam.
Kiedy Tomek mówił o portfelach inwestycyjnych i biznesowych kolacjach, ja miałam obsesję na punkcie systemów, technologii, tego, jak coś może się zepsuć i jak to zabezpieczyć. Pamiętam jeden obiad, podczas którego próbowałam wyjaśnić, nad czym pracuję. Szkicowałam pomysły na serwetce, podczas gdy pieczeń stygła na stole. Ojciec przyglądał mi się może przez minutę, po czym uśmiechnął się do mnie tak, jak uśmiecha się do dziecka, które bawi się w udawanie. To tylko taki etap, powiedział. Wyrośniesz z tego. Moja matka roześmiała się i zmieniła temat. Takich momentów było coraz więcej. Święta, podczas których Tomek był chwalony za rzeczy, których jeszcze nawet nie skończył. Rozmowy, które cichły, gdy wchodziłam do pokoju. Komplementy, które zawsze miały jakieś ale. Jesteś mądra, ale masz talent, gdybyś tylko. Kiedy w końcu odeszłam, żeby budować własne życie, nie było w tym żadnego dramatu. Żadnej wielkiej kłótni, żadnego ultimatum. Po prostu dystans. Wyszłam za mąż za Pawła. Przyjęłam jego nazwisko i zaczęłam budować coś po cichu, z rozmysłem, nie ogłaszając tego nikomu, kto przez lata wmawiał mi, że poniosę porażkę. I udało się. Nie z dnia na dzień, nie bez trudu. Były lata, kiedy cały mój świat mieścił się w jednej ciasnej kawalerce, z laptopem na składanym stoliku. Długie noce, opuszczone imprezy, zimna kawa o 3:00 w nocy. Nauczyłam się przetrwać dzięki skupieniu i czystemu uporowi. Nauczyłam się iść naprzód, bez oklasków. Czego nie robiłam, to nie mówiłam o tym rodzinie. Nie wyprowadzałam ich z błędu. Kiedy Tomek żartował, że wciąż szukam swojego miejsca, pozwalałam mu tak myśleć. Kiedy matka pytała ze sztuczną słodyczą, czy dobrze sobie radzę finansowo, odpowiadałam, że wszystko w porządku i na tym kończyłam. Czułam się bezpieczniej, jakbym zamykała drzwi w domu, wiedząc, że nadciąga burza. Przez lata cisza mnie chroniła. Nie zdawałam sobie sprawy, że dawała im również czas, by zdecydować, na co według nich zasługuję.
Kiedy w końcu odkryli, że zbudowałam coś prawdziwego, coś wartościowego, nie byli pod wrażeniem. Poczuli się zagrożeni. Sukces nie ogłosił się fajerwerkami. Przyszedł po cichu. Małe potwierdzenia, którymi z nikim się nie dzieliłam. Kontrakt przedłużony bez negocjacji. Klient, który przestał pytać czy, a zaczął pytać jak szybko. Nowi ludzie dołączający do zespołu, powierzający mi swoje kariery, swoje źródła utrzymania. Wcześnie nauczyłam się, że im mniej wiedziała moja rodzina, tym spokojniejsze było moje życie. Unikałam więc rozgłosu.
Nie publikowałam niczego, co zdradzałoby skalę czy tempo rozwoju.
Kiedy matka zadawała mgliste pytania o to, czym się ostatnio zajmuję, dawałam mgliste odpowiedzi. Technologia, doradztwo, dużo pracy. Nic na tyle imponującego, by wzbudzić ich czujność. Przez jakiś czas to działało. Potem zaczął dzwonić Tomek. Nie bezpośrednio. Drobne wiadomości na czatach grupowych. Komentarze podczas świąt. Słyszałem, że w branży technologicznej jest teraz niestabilnie. To musi być stresujące, nie mieć poczucia bezpieczeństwa. Zawsze z uśmiechem, zawsze w otoczce troski. Mój ojciec też zaczął zadawać pytania.
Nie o mnie konkretnie, ale o ryzyko, o odpowiedzialność, o to, czy tacy ludzie jak ja rozumieją konsekwencje.
Poczułam tę zmianę, zanim ją zrozumiałam. Ich uwaga się wyostrzyła. Matka nagle zapragnęła być na bieżąco. Zapytała, czy nie rozważałam częstszych powrotów, odnowienia kontaktów, może nawet rozmowy z ojcem o możliwościach. To słowo źle mi zabrzmiało. To nie było zaproszenie. To była ocena. A potem był ten obiad. Nie wydarzyło się nic dramatycznego. Żadnej kłótni. Tylko rzucony mimochodem komentarz Tomka, że słyszał, iż w końcu udało mi się załapać na coś przyzwoitego. Powiedział to niby żartem, ale jego oczy się nie śmiały. Badały moją twarz. Czekały na potwierdzenie. Czekały, by ocenić, jak bardzo urosłam bez jego wiedzy. Zmieniłam temat. Tamtej nocy powiedziałam Pawłowi, że coś jest nie tak. Nie kłócił się. Widział ten schemat już wcześniej. Sposób, w jaki ciekawość zmienia się w roszczenie, gdy pewni ludzie zdają sobie sprawę, że możesz mieć coś, na co nie dali ci pozwolenia.
2 tygodnie później przyszła koperta. Gruba, urzędowa. Moje imię i nazwisko wydrukowane na froncie zbyt czysto.
Stałam w przedpokoju z kluczami wciąż w dłoni, wpatrując się w nią, jakby mogła się poruszyć, gdybym odwróciła wzrok.
Kiedy ją otworzyłam, słowa nie dotarły do mnie od razu. Wniosek o upadłość. Wierzyciel. Kwota długu.
Wyliczona, pewna siebie, precyzyjna.
Nazwisko Tomka widniało tam, jakby to było jego miejsce. Przeczytałam to dwa, trzy razy. Ręce mi nie drżały. Klatka piersiowa się nie zacisnęła. Poczułam coś zimniejszego niż strach. Oni już nie zadawali pytań. Podjęli decyzję i zamierzali zmusić mnie, bym odpowiedziała na nią w sądzie. Nie płakałam, kiedy skończyłam czytać. Usiadłam przy kuchennym stole i przeczytałam wszystko jeszcze raz. Tym razem wolniej. Każdą linijkę, każdą liczbę, każde pewne siebie kłamstwo ubrane w prawniczy język. Twierdzili, że moja firma jest winna Tomkowi prawie 8 milionów złotych. Raty, których nie spłaciłam, faktury, które zignorowałam, umowy, które rzekomo podpisałam lata temu. Ton nie był gniewny ani emocjonalny. I to mnie przerażało. Był spokojny, metodyczny, napisany tak, by brzmiał nieuchronnie. To nie była groźba. To był plan egzekucji. Zadzwoniłam do swojej prawniczki i powiedziałam jej dokładnie, co mam przed sobą. Nie przerywała. Kiedy skończyłam, na linii zapadła cisza. Wystarczająco długa, bym zdążyła się przygotować na najgorsze. Próbują wymusić proces upadłościowy, powiedziała w końcu. Nie dlatego, że to się utrzyma, ale dlatego, że tworzy zamieszanie, opóźnienia, wątpliwości. Więc wiedzą, że to fałszerstwo? Zapytałam. Tak. I liczą na to, że zareagujesz emocjonalnie, a nie strategicznie. Wtedy dotarł do mnie cały ciężar tej sytuacji. To nie był Tomek działający w pojedynkę, w jakimś przypływie zazdrości. To wymagało koordynacji, czasu, aprobaty. Ktoś musiał uznać, że to jest dopuszczalne. Ktoś musiał skinąć głową i powiedzieć: śmiało.
Pomyślałam o ostrożnym milczeniu mojej matki, o przekonaniu ojca, że dyscyplina zawsze wygląda jak kara.
O sposobie, w jaki zwierali szeregi, gdy coś zagrażało historii, którą zbudowali na swój temat.
Nie musiałam pytać, czy brali w tym udział. Już wiedziałam. Kolejne dni zlały się w jedno. Wyciągałam dokumenty, audyty, wyciągi bankowe. Każdy czysty ślad, który przez lata utrzymywałam, nagle stał się ważniejszy niż kiedykolwiek. Moja prawniczka poprosiła o wszystko. Płatności, rachunki, korespondencję. Nie spieszyła się. Nie martwiła się. Ten jej spokój stał się moją kotwicą.
To zadziała tylko wtedy, gdy na to pozwolimy, powiedziała.
Prawda ma to do siebie, że potrafi przetrwać nacisk. Nie skontaktowałam się z rodziną, ani żeby się z nimi skonfrontować, ani żeby ich ostrzec. Cisza nie była już ochroną.
Była strategią.
Skoro chcieli przedstawić mnie jako lekkomyślną, ja stawię się w sądzie opanowana. Skoro chcieli chaosu, ja dam im precyzję. W nocy, gdy dom cichł, gniew próbował wyjść na powierzchnię. Nie ten wybuchowy.
Ten, który zadaje niebezpieczne pytania.
Jak mogli? Dlaczego im nie wystarczałam? Nie pozwoliłam, by przejął nade mną kontrolę. Bo nie chodziło już o to, by udowodnić im, że się mylą. Chodziło o to, by ich własne kłamstwa zawaliły im się na głowę.
A sala sądowa była miejscem, gdzie ten upadek miał się rozpocząć.
Sala sądowa była chłodniejsza, niż się spodziewałam. Nie fizycznie, ale emocjonalnie.
Ten rodzaj chłodu, który osiada w piersi, gdy każdy dźwięk wydaje się zbyt głośny, a każdy ruch obserwowany.
Przyjechałam wcześniej, nie żeby zrobić wrażenie, po prostu żeby odetchnąć, zanim wszystko się ze sobą zderzy.
Moja prawniczka siedziała obok, już zorganizowana.
Równe stosy dokumentów, płatności, rachunków, audytowanych raportów. Spokój w ludzkiej postaci. Nie zapytała, jak się czuję. Nie musiała. Znała ten rodzaj ciszy. Potem weszła moja rodzina, nie razem.
Nigdy nie przychodzili razem, gdy działo się coś ważnego. Matka weszła pierwsza, ubrana na czarno, jakby szła na pogrzeb. Za nią Tomek, pewny siebie, zrelaksowany, już wymieniający uścisk dłoni ze swoim adwokatem. Ojciec wszedł ostatni, wyprostowany, ze wzrokiem utkwionym przed siebie, odmawiając spojrzenia w moim kierunku. Nikt się ze mną nie przywitał. To zabolało bardziej, niż się spodziewałam. Nie dlatego, że pragnęłam pocieszenia, ale dlatego, że potwierdziło to coś ostatecznego. To nie było nieporozumienie. To była zmowa. Kiedy rozprawa się zaczęła, jako pierwszy przemówił adwokat Tomka. Miał gładki, wyćwiczony głos. Opisał moją firmę jako niestabilną, nadmiernie zadłużoną, źle zarządzaną. Mówił o długach i zobowiązaniach, o moim schemacie unikania odpowiedzialności, o potrzebie ochrony wierzycieli. Matka zaczęła płakać na zawołanie.
Najpierw cicho, tylko na tyle, by ją zauważono.
Ocierała oczy, kręciła powoli głową, jakby to wszystko łamało jej serce. Kiedy się odezwała, jej głos załamał się w idealnym momencie. Daliśmy jej każdą szansę, powiedziała. A ona wszystko to zaprzepaściła. Poczułam, jak coś ściska mnie w gardle. Nie dlatego, że te słowa mnie zaskoczyły, ale dlatego, że wypowiedziała je tak, jakby były faktami, co do których wszyscy już się zgodzili. Ojciec skinął głową.
Tylko raz, krótko, kontrolując się.
To jedno skinienie głową uderzyło mocniej niż jej słowa. Tomek na mnie nie patrzył. Wpatrywał się prosto przed siebie, z dłońmi splecionymi na stole, już wyobrażając sobie, jak to się skończy.
W jego wersji rzeczywistości ta sala sądowa była ostatecznym dowodem na to, że przez cały czas miał rację.
Moja prawniczka nie zareagowała. Nie sprzeciwiła się. Nie przerwała. Czekała. Sędzia w milczeniu przeglądał dokumenty.
Strona po stronie, sala wstrzymała oddech.
Słyszałam cichy szum lamp nad głową, szuranie krzesła gdzieś za mną. I wtedy coś się zmieniło. Sędzia przestał przewracać kartki. Zdjął okulary i odłożył je ostrożnie. Zbyt ostrożnie.
Oparł się lekko i podniósł wzrok.
Nie na adwokatów, nie na papiery. Na mnie.
Cisza się przeciągała. Puls walił mi w uszach. Proszę pełnomocników do stołu sędziowskiego, powiedział. Obaj prawnicy wstali.
Adwokat Tomka ruszył pewnie, ale w połowie drogi zobaczyłam, jak sztywnieją mu ramiona. Moja prawniczka poruszała się tym samym tempem co zawsze, bez pośpiechu, opanowana. Rozmawiali cicho.
Nie słyszałam słów, ale widziałam, jak krew odpływa z twarzy adwokata Tomka. Zacisnął szczękę. Skinął głową zbyt szybko. Kiedy wrócili na swoje miejsca, sędzia nie założył z powrotem okularów. Mam pytanie, powiedział. Jego głos był stabilny, niósł się po sali. Dotyczące firmy będącej przedmiotem tego wniosku. Tomek w końcu podniósł wzrok. Czytałem o tej firmie w zeszłym tygodniu, kontynuował sędzia. Nie w aktach sądowych, w pewnym magazynie branżowym.
Płacz mojej matki urwał się w pół słowa. Tomek rzucił nerwowe spojrzenie swojemu adwokatowi.
Firma technologiczna, mówił powoli sędzia, rozwijająca się w szybkim tempie, świadcząca usługi na poziomie, który przyciągnął uwagę w całym kraju. Zrobił pauzę. Czy to brzmi znajomo, panie Kowalski? Tomek wstał. Wysoki sądzie, z całym szacunkiem, pozwana wyolbrzymia swój sukces. To mała firma. Nie skończyłem. Uciął go czysto sędzia. Powietrze w sali było inne, napięte, czujne.
Patrzę na audytowane sprawozdania finansowe, kontynuował sędzia, podnosząc kartkę. Wykazują one stały wzrost przychodów, znaczne rezerwy i żadnych oznak niewypłacalności. Przewrócił kolejną stronę. Patrzę również na historię płatności, która nie pokrywa się ze zobowiązaniami wskazanymi w tym wniosku.
Adwokat Tomka poruszył się niespokojnie na krześle. A jest jeszcze to, powiedział sędzia, unosząc kolejny dokument. Analiza podpisów. Niezależna, szczegółowa. Spojrzał prosto na Tomka. Te podpisy nie pasują do charakteru pisma pozwanej.
W sali zabrakło powietrza. Mój ojciec pochylił się lekko, jakby próbował coś lepiej usłyszeć. Ręka matki zamarła na jej kolanach. Moja prawniczka wstała. Wysoki sądzie, powiedziała spokojnie. Jesteśmy gotowi przeanalizować z sądem każdą z tych nieścisłości. Płatności, o których mowa, nie istnieją. Wskazane faktury nigdy nie zostały wystawione. Rzekoma pożyczka miała miejsce w okresie, w którym własne dokumenty finansowe wnioskodawcy wykazują niestabilność. Pozwoliła, by te słowa zawisły w powietrzu. Ponadto ingerowanie w działalność aktywnej firmy za pomocą fałszywych oskarżeń niesie ze sobą poważne konsekwencje. Tomek zerwał się na równe nogi. To niedorzeczne. Ona nagina fakty, żeby się chronić. Spojrzenie sędziego nie drgnęło. Niepokoi mnie nie jej obrona, powiedział, ale pańska pewność siebie. Przewrócił stronę, potem następną. Ktoś na tej sali, powiedział powoli, kłamie mi prosto w oczy. Poczułam, jak w mojej klatce piersiowej coś puszcza. I na podstawie tego, co tu widzę, kontynuował sędzia, nie jest to pozwana. Oczy mojej matki przeskoczyły na ojca. Nie odwzajemnił spojrzenia. Tomek otworzył usta, po czym je zamknął. Oddalam ten wniosek, powiedział sędzia z ostatecznością. Zamilkł na chwilę, po czym dodał. Ta sprawa zostanie również skierowana do prokuratury. Moja prawniczka położyła dłoń lekko na stole. Nie na mnie. Nie musiała. Już było po wszystkim. Strażnicy sądowi podeszli do Tomka i jego adwokata. Ciche słowa, poważne miny. Moja rodzina nagle wydała się mniejsza, skulona w sobie. Kiedy wstawaliśmy, żeby wyjść, matka chwyciła mnie za ramię. Aniu, szepnęła, a w jej głosie pojawiła się panika. My tylko chcieliśmy ci pomóc. Spojrzałam na jej dłoń, potem na jej twarz. Nie, powiedziałam cicho. Chcieliście mieć rację. Odwróciłam się, zanim zdążyła odpowiedzieć. Za plecami usłyszałam, jak ojciec wypowiada moje imię. Nie zatrzymałam się. Drzwi sali sądowej zamknęły się z dźwiękiem, który zabrzmiał jak koniec. I po raz pierwszy, od kiedy to wszystko się zaczęło, już nie przygotowywałam się na zderzenie. Odchodziłam od niego. Konsekwencje nie nadeszły od razu. Nigdy tak nie jest.
Nadchodziły po cichu, tak jak zazwyczaj, gdy nie ma już nikogo, kto mógłby przed nimi osłonić.
Najpierw przestał dzwonić Tomek, potem jego adwokat. Nie znałam szczegółów. Docierały do mnie tylko strzępy rozmów, w których już nie brałam udziału.
Postępowanie, pytania, sprawy w toku.
Język, którego ludzie używają, gdy opuściła ich pewność siebie. Moi rodzice próbowali innego podejścia.
Wiadomość na poczcie głosowej od matki, cicha i ostrożna, tłumacząca, że nikt nie chciał, żeby to zaszło tak daleko.
Wiadomość od ojca, która brzmiała bardziej jak oświadczenie końcowe niż przeprosiny. Mówił o rodzinie, o reputacji, o tym, że błędy nie powinny definiować człowieka na zawsze. Nie odpowiedziałam. Nie ze złości, ale z jasności umysłu. To, co zrobili, nie było błędem. To był wybór. A wybory nie znikają tylko dlatego, że ich wynik jest niewygodny. Praca szła do przodu. Wróciły spotkania. Terminy znów miały znaczenie. Mój zespół stawił się jak zawsze, skupiony, stabilny, ufając mi, bez zadawania pytań. To zaufanie dało mi więcej oparcia niż jakikolwiek wyrok sądu. W domu życie złagodniało. Wieczory stały się cichsze. Ciągłe napięcie, z którym nauczyłam się żyć, w końcu puściło. Spałam lepiej, myślałam jaśniej. Po raz pierwszy od dłuższego czasu mój sukces nie wydawał się czymś, czego muszę bronić. Nie wygrałam patrząc, jak upadają. Wygrałam stojąc w miejscu, podczas gdy prawda zrobiła to, co zawsze robi. Obroniła się sama. Nauczyłam się czegoś, co chciałabym wiedzieć wcześniej. Rodziny nie definiuje wspólne nazwisko. Definiują ją ludzie, którzy stoją przy tobie, gdy prawda staje się niewygodna. Niektórzy kochają cię tylko wtedy, gdy jesteś na tyle mały, by mogli cię kontrolować. Kiedy wyrastasz z tej roli, nazywają to zdradą. Firma rosła dalej, nie z powodu sądowego dramatu, ale pomimo niego. Ponieważ praca miała znaczenie. Ponieważ zespół wierzył w to, co budowaliśmy. Paweł nigdy nie powiedział, a nie mówiłem? Chociaż widział to wszystko z daleka. Po prostu robił rano kawę i słuchał, kiedy musiałam przetrawić to, co się stało. Tak wygląda prawdziwe wsparcie. Nie głośne, nie dramatyczne, po prostu obecne.
Czasem myślę o tamtej chwili w sądzie, kiedy sędzia podniósł wzrok i powiedział, że czytał o mojej firmie. O szoku na twarzy Tomka. O tym, jak przedstawienie mojej matki urwało się w pół oddechu. Zbudowali całą swoją sprawę na założeniu, że wciąż jestem osobą, którą pamiętali. Tą, która nie pasowała. Tą, z której nigdy nic nie będzie. Zapomnieli, że ludzie dorastają, że cisza nie oznacza porażki. Że dystans czasami oznacza, że budujesz coś, czego oni nie mogą dotknąć. Nie nienawidzę ich. To dziwne. Nie życzę im źle, ale nie jestem im też już winna dostępu do mojego życia. Oni dokonali swojego wyboru. Ja dokonuję swojego. Prawda nie potrzebuje obrony. Potrzebuje tylko czasu, by wyjść na jaw. Potrzebuje obrony. Potrzebuje tylko czasu, by wyjść na jaw.